Jakie jeszcze poszlaki na to wskazują? Proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość zarzuca Platformie Obywatelskiej, że nie ma programu. To jest oczywiście nieprawda. Platforma Obywatelska ma program. Rząd pana premiera Tuska ma program. Tyle tylko, że nie zawsze wie jaki. Dlatego, że, dlatego, że prawdziwym programem rządu pana premiera Tuska jest odwdzięczenie się tym siłom i środowiskom, które Platformie Obywatelskiej przekazały zewnętrzne znamiona władzy politycznej. I problem polega na tym, że to nie rząd pre-, pana premiera Tuska decyduje, w jakiej formie się będzie odwdzięczał, tylko on jest o tym informowany. Dlatego mówię, że ma program, ale nie zawsze wie jaki, ponieważ często jest informowany w ostatniej chwili. Podam przykład takiej sytuacji, żeby nie być gołosłownym. W sierpniu ubiegłego roku piastujący takie groteskowe trochę stanowisko w gabinecie premiera Tuska, stanowisko ministra sportu pan Mirosław Drzewiecki, podczas audycji radiowej Śniadanie w Radiu Z chyba, wychwalał pod niebiosa niejakiego pana Borowskiego. Ten pan Borowski był pełnomocnikiem od Euro dwa tysiące dwanaście i pan minister Drzewiecki mówił, ach, jaki to on jest mądry, jaki pomysłowy, jaki rzutki, jaki uczciwy, jaki lojalny. No słowem nie mógł się go nachwalić. To audycja zakończyła się gdzieś koło dziewiątej rano, a dwie godziny później, o godzinie jedenastej, na schodach samolotu, który pana ministra Drzewieckiego od-, odwoził do Pekinu na olimpiadę, pan minister odczytał pismo już gotowe o dymisji tegoż pana Borowskiego. Więc musiało się w ciągu półtorej godziny coś ważnego stać, że pan Borowski przestał być naszą duszeńką. Co się stało? No pan minister Drzewiecki został poinformowany o, w ostatniej chwili o prawdziwym programie swojego resortu. Więc na ogół, na ogół razwiedka stara się informować z pewnym wyprzedzeniem, żeby nie było takich sytuacji no trochę ambarasujących. Ale no nie zawsze to się udaje. Czasami są sytuacje awaryjne, kiedy no w ostatniej chwili trzeba to robić. Proszę Państwa, to nie jest, jak powiadam, sytuacja jakaś osobliwa. W innych państwach jest podobnie. Tak samo rządzą tajne służby. Ja nawet specjalnie nad tym nie ubolewam, bo nie jestem ultrasem demokracji.
Za rządów prezydenta Putina, prezydent Putin w Rosji wcale nie ukrywał nawet specjalnie, że, że to służby rządzą. W Stanach Zjednoczonych chyba podobnie. Jak Państwo śledzi, śledzicie takie wydarzenia, to warto z tego punktu widzenia przyjrzeć się tworzeniu ostatniej administracji pana prezydenta Obamy. Otóż pan prezydent Obama miał mnóstwo kandydatów do swojej administracji. Z własnej inicjatywy ich zgłaszał, ale tak się jakoś składało, że każdy zgłoszony przez niego kandydat, a to się okazywało, że trzydzieści lat temu to żonę bił, a to dwadzieścia lat temu drugi jakieś dziecko molestował, ono już wyrosło w międzyczasie, ale no przypomniało sobie teraz, prawda? A to znowu, że nie zapłacił podatku od jakiejś służebnicy domowej, prawda, u siebie. No i tak pod takimi pretekstami każdy kandydat prezydenta Obamy był eliminowany z udziału w administracji i zajmowali te stanowiska zupełnie inni ludzie. Wynika z tego, że jacyś starsi i mądrzejsi też prezydentu Obamie powiedzieli: wy, Obama, wiecie, rozumiecie, tutaj się słuchajcie, bo, bo tego, bo jak nie, to po, zobaczycie ruski miesiąc, prawda? Krótko mówiąc, a jeśli się przyjrzymy życiorysom polityków ważnych, na przykład w Republice Federalnej Niemiec, czy we Francji, czy w Wielkiej Brytanii, to ci ważni politycy u każdego jakiś epizod w, tajnych, w związku z tajnymi służbami na pewno natrafimy. I proszę Państwa, rzeczywiście bardzo, ja mówię to, co ja myślę. Otóż myślę, że bardzo trudno dla mnie jest wyobrazić sobie, że tajne służby, które są strukturą zhierarchizowaną, zdyscyplinowaną, bo nawet jak w państwie kary śmierci nie ma, to tam jest i tam żadne procedury się nikt nie bawi, żadne tam apelacje, tylko jest i koniec i wszyscy o tym wiedzą, że te dobrze poinformowane, dysponujące zatem wszystkimi obydwoma atutami, które są niezbędne do rządzenia państwem, znaczy siłą i wiedzą, że te struktury, te organizacje oddadzą władzę przypadkowym ulubieńcom ulicy. Ja po prostu w to nie wierzę.
Charakterystycznym jest tutaj przykład pana Edwarda Mazura, który jest podejrzewany o sprawstwo kierownicze w sprawie zabójstwa generała Papały. Pan Edward Mazur, co wyszło na jaw na procesie ekstradycyjnym w Chicago, był funkcjonariuszem wywiadu wojskowego polskiego, ale w osiemdziesiątym siódmym roku już jedną nogą w F B I okazało się. Dlatego zresztą nie został wydany, bo Amerykanie swoich agentów nie wydają.
I przecież, a przecież nie był odosobniony. Nie tylko on wpadł na taki pomysł, inni też wpadli na taki pomysł i dlatego mamy sytuację, kiedy to yy, mamy kilka ośrodków władzy, które nie działają w polskim interesie państwa, tylko wykonują zadania zlecone. No i dlatego sprawy wyglądają tak, jak wyglądają. I tylko dbają o jedno, o utrzymanie tego kompradorskiego przywileju, bo z tego ciągną zyski. To im daje możliwość pasożytowania na państwie i na społeczeństwie. To jest struktura parazytyczna, pasożytnicza. Ale na tym się nie kończy, bo to się dopiero zaczyna problem. Otóż, proszę Państwa, yy, obraz świata, który wydawał się oczywisty jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, że świat będzie politycznie jednobiegunowy ze Stanami Zjednoczonymi jako hegemonem światowym, ten obraz świata odchodzi na naszych oczach w przeszłość. W tej chwili widzimy, że świat nie będzie jednobiegunowy politycznie, już nie jest, że świat będzie politycznie wielobiegunowy. Ja to nazywam, że wchodzimy w epokę walczących cesarstw. Cesarstwo amerykańskie bardzo silne, ale już nie hegemon światowy, bo w międzyczasie inne wzrosły w siłę. Na naszych oczach tworzy się cesarstwo europejskie z Niemcami jako kierownikiem politycznym. Mamy cesarstwo rosyjskie, które przezwyciężyło okres zapaści i coraz częściej używa retoryki imperialnej. Mamy cesarstwo chińskie, które zaskakuje świat dynamiką swojego rozwoju. I mamy mniejsze, ale bardzo ambitne też cesarstwo indyjskie. I te cesarstwa próbują dokonać nowego podziału świata, nowego podziału wpływów na świecie, dlatego że ten podział, który ustanowili sto lat temu jeszcze kierownicy Imperium Brytyjskiego, już nie odpowiada rzeczywistości. Już nie odpowiada rzeczywistości. I należy postawić pytanie, czy ten, ta rywalizacja dokona się bezkonfliktowo, czy też będą temu towarzyszyły jakieś konflikty, nawet geograficznie odległe od miejsc, które są przedmiotem kontrowersji, ale politycznie bliskie z uwagi na to, że te cesarstwa uczestniczą tam.
Z naszego punktu widzenia szczególnie interesująca jest sytuacja w naszym, naszej części kontynentu, na styku dwóch cesarstw, europejskiego, którego kierownikiem politycznym są Niemcy, i cesarstwa rosyjskiego. W interesie cesarstwa europejskiego i cesarstwa rosyjskiego leży ułożenie sobie wzajemnie poprawnych stosunków, jak najbardziej poprawnych stosunków.